PlayStation.
My name is Kyle and I survived the apocalypse.
Nazywam się Kyle Crane i przeżyłem apokalipsę.
When the virus hit, I was a mercenary for hire, selling my skills to the highest An organization called the G R E dropped me in the quarantine city of to retrieve a top secret file from a rogue agent.
Kiedy wybuchła epidemia, byłem najemnikiem, który sprzedawał swoje umiejętności temu, kto dawał najwięcej. Organizacja o nazwie G R E wysłała mnie do miasta Harran. Miałem odzyskać tajne dane.
Right after landing, I was attacked by a pack of infected.
Zaraz po wylądowaniu zostałem zaatakowany przez zarażonych. Uratowała mnie grupa ocalałych ludzi.
A group of survivors saved me.
Osobą, która mnie wyciągnęła, była Jade.
If it wasn't for her and the others at the tower, just another undead wandering the streets.
Gdyby nie ona i pozostali przy wieży, byłbym kolejnym nieumarłym dziwadłem włóczącym się po ulicy.
And then there was Spike.
A później był Spike.
He was like a brother to me.
Był dla mnie jak brat.
Turned out Harran wasn't the media was selling us.
Okazało się, że epidemia nie wyglądała tak, jak przedstawiały media.
G R E had dropped me into the middle of the night.
Grę wrzuciło mnie w sam środek koszmaru.
The virus ripped through the city, turning people into monsters.
Wirus spustoszył miasto i zamienił ludzi w potwory.
But the biggest monster of all was Rais, a warlord who ruled the city with an iron fucking fist.
Ale największym potworem ze wszystkich był Rais, wataszka, który rządził miastem żelazną ręką.
He was the one who stole that secret file.
To on ukradł ten tajny plik.
G R E weren't the humanitarian agency they pretended to be.
Wyszło, że Gre to nie byli ci dobrzy.
They didn't want a cure.
Nie chcieli lekarstwa, chcieli broni.
They wanted a weapon. I managed to stop them, but in the process, I lost everyone I cared.
Udało mi się ich powstrzymać, ale za wielką cenę. Straciłem wszystkich, na których mi zależało.
And then I escaped Harran and hid out in the countryside, where a strange cult took control.
Potem uciekłem do Rona i ukryłem się na wsi. Władzę tam przejął dziwny kult wsioków.
The Children of the Sun followed a religious leader they called It did something.
Nazywali siebie dziećmi słońca. Podążali za przywódczynią religijną, którą określali matką.
She changed me, clinging to my last shred of humanity.
Ona coś mi zrobiła. Przemieniła mnie.
I was hunted by the G R E for months, for years.
Gre ścigała mnie miesiącami. Latami. W końcu mnie złapali.
Finally, they caught me, locked me in a cage like an animal, and then
On zamknął mnie w klatce, jak zwierzę. A później zaczął się prawdziwy horror.